Siema, dzisiaj odświeżony poradnik dotyczący muscle upa, ponieważ pytaliście, gdzie zapodział się filmik z muscle upem, więc dzisiaj będzie nowy filmik, odświeżony, bardziej skompresowany, z lepszą, dokładniejszą i konkretniejszą wiedzą na temat tego elementu. Zapraszam Was do oglądania. A więc tak, muscle up jest elementem pull wymagającym dużej ilości mocy. Jest to element, którego uczymy się gdzieś tam w początkach przygody z kalisteniką, ze street workoutem. No i w skali poziomu trudności od jeden do dwudziestu muscle up ma jeden, więc jest to prosty element i większość osób może się go nauczyć. Krótka wstawka o anatomii. Główne mięśnie zaangażowane przy muscle upie to tylny akton mięśnia naramiennego, mięsień obły większy oraz dolne obszary mięśnia najszerszego grzbietu. Natomiast jeżeli chodzi o mięśnie wspomagające, to będzie czworoboczny, część dolna, dolna część mięśnia piersiowego większego, mięsień obły mniejszy, czy też mięśnie brzucha wraz ze zginaczami bioder. Mechanika i technika ruchu. Ogólnie powiedziałbym, że street workoutowe elementy, z wyjątkiem takich rzeczy jak na przykład wejście anioła, to nie są skomplikowane rzeczy, które technicznie są dosyć proste do wykonania. Natomiast muscle up powiedziałbym, że jest delikatnie trudniejszy, ale nie jest trudny. Jest kilka rzeczy dotyczących techniki, na które musimy zwrócić uwagę, ponieważ jeżeli nie zastosujemy się do tych takich głównych założeń, to wykonanie muscle upa będzie dużo trudniejsze dla nas. Więc niektórzy lubią sobie utrudniać życie z tym muscle upem i są osoby, które po prostu tego muscle upa mają siłę zrobić, ale ze względu na to, że nie potrafią tego zrobić dobrze technicznie, no to muscle up im nie wchodzi. I teraz w ogóle jak wygląda mechanika ruchu samego muscle upa, bo to jest też bardzo ważne, żebyście sobie to uświadomili. Muscle up jest elementem eksplozywnym. Teraz mówię tutaj właśnie o takim typowym eksplozywnym muscle upie, nie żadnej wersji slow czy impossible muscle upie. Z racji tego, że jest to element, który wymaga dużej dynamiki, dużej siły, możemy podzielić go na jakby trzy części. Pierwsza część, która jest najważniejszą częścią muscle upa, to jest rozpoczynanie ruchu, czyli pierwsza faza podciągnięcia. Później mamy fazę przejścia przez drążek, kiedy już nabraliśmy pędu. No i ostatnia faza to jest faza, która tak naprawdę nas nie interesuje, ona się nie liczy, bo to jest faza bar dipa, gdzie go wypychamy, więc to jest, e, że tak powiem, formalność, więc tego w ogóle przy muscle upie się nie uwzględnia. Z racji tego, że powiedziałem, że pierwsza faza jest fazą najważniejszą, ona jest najważniejsza z tego względu, że tam musimy wygenerować największą ilość mocy Tak, żeby faza, która byłaby teoretycznie trudniejsza siłowo, czyli przejścia przez drążek, tak jak na przykład jest to w slow muscle up, bo jeżeli wykonujemy slow muscle upa, to wtedy ta faza przejścia przez drążek jest najtrudniejsza, ponieważ mamy cały ruch wolny. Wychodzimy bardzo wolno do góry, no i ta faza jest najtrudniejsza, a w muscle upie eksplozywnym, tym, którego uczymy się na początku, chodzi o to, żeby wygenerować bardzo dużą ilość siły na początku i pominąć właśnie pędem tą drugą fazę, która mogłaby być najtrudniejsza, gdybyśmy chcieli ją zrobić wolno, czysto siłowo. Stąd też wszystkie ćwiczenia, które będziemy stosować pod naukę tego elementu, powinny opierać się właśnie nad wzmacnianiem ruchu pull, szczególnie jego pierwszej fazy. Takie ćwiczenia jak na przykład negatywy, to możecie wyrzucić do kosza, bo one pod kątem tego muscle upa kompletnie Wam nic nie dadzą. Co innego jakbyście robili muscle upa na kółkach albo na przykład muscle upa w wersji slow, to wtedy takie negatywy mogą się przydać, natomiast pod tego muscle upa jest to kompletnie bezużyteczne. Teraz część bardziej już techniczna. Żeby wykonać muscle upa, musimy wykonywać zawsze go z bujnięcia. Muscle up wykonywany jest zawsze po łuku. Podciąganie wykonujemy równo góra-dół, natomiast muscle upa musimy wykonać z delikatnego bujnięcia, tak żeby polecieć do przodu, później do tyłu, rozpocząć, rozpocząć pull-upa i być w stanie ominąć drążek w momencie, kiedy nabierzemy pędu i wyjść na niego na górę, kończąc bar dipem. Jeżeli tego nie będzie, no to wtedy po prostu zderzymy się z drążkiem. Wykonanie muscle upa z takiego, można powiedzieć, martwego punktu, bez bujnięcia jest bardzo trudne, a czasami można powiedzieć, a wykonywalne, ponieważ zderzamy się tułowiem z drążkiem. Więc muscle up zawsze musi być wykonany z delikatnego bujnięcia. Pierwszą rzeczą, na jaką musimy zwrócić uwagę, jest chwyt. Chwyt nie może być zbyt niski, ponieważ zbyt niski chwyt, szczególnie w początkowych etapach nauki, kiedy będziemy robić tego muscle upa na styk, że tak powiem, że będziemy w stanie wykonać jedno powtórzenie, to jeżeli chwyt będzie za niski, to mimo mocnego pull-upa, mocnego wyjścia do góry, ciężko nam będzie przełożyć dłonie na drążek, trochę nas to zblokuje i po prostu nie wyjdziemy do góry, spadniemy z powrotem w dół. Więc musimy zadbać o pewny, delikatnie wyższy chwyt, tak jak to teraz widzicie na filmiku. W początkowych etapach nauki dobrze jest rozpoczynać muscle upa z jakiegoś podwyższenia, na przykład stepa bądź skrzyni. Skrzynię sobie ustawiamy od drążka tak około powiedzmy czterdzieści centymetrów. Łapiemy drążek oczywiście pewnym chwytem, tak jak wspomniałem wcześniej. No i w cudzysłowie zrzucamy się z tej skrzyni, tak że jesteśmy od razu bujnięci do przodu i w momencie kiedy, to jest bardzo ważne, w momencie kiedy nasze ciało idzie do przodu i zaczyna iść do tyłu, to Pierwszy moment, w którym ciało zaczyna się kierować do tyłu, wtedy od razu rozpoczynamy pull-upa. Błędem może być na przykład zbyt wczesne rozpoczęcie tego pull-upa, to wtedy efekt jest taki, jak widzicie na ekranie, że zderzymy się z drążkiem. Jeżeli rozpoczniemy to zbyt późno, to wtedy odlecimy od tego drążka zbyt duży kawałek i później nie dociągniemy się do niego, więc też muscle upa nie wykonamy. To samo też się dzieje, jeżeli zbyt duże jest bujnięcie, no to tak samo odrzuci nas siłą odśrodkową od tego drążka, no i muscle up też nie będzie w stanie być wykonany. Bujnięcie musi być idealne, tak żeby być w stanie ominąć drążek i wyjść na górę. Ważne jest też napięcie ciała. Nie starajcie się wykonywać muscle upa z napiętym ciałem cały czas. W momencie, kiedy rozpoczynacie bujnięcie, to możecie być delikatnie rozluźnieni. W momencie, kiedy zaczynacie wykonywać pull-upa, to wtedy możecie napiąć całe ciało, tak do pozycji hollow body. Nawet możecie delikatnie napiąć ciało i podbić się nogami, uginając kolana. To jest, można powiedzieć, takie delikatne cheatowanie na początku, ale umożliwi Wam to wykonanie muscle upa i szlifowanie cały czas tego ruchu, budowanie w nim mocy. Więc poprzez takie napięcie tułowia Wy delikatnie podbijacie się do góry i wtedy łatwiej jest wykonać cały element. Ćwiczenia przygotowujące do nauki muscle upa. I teraz w ogóle jaka jest tutaj koncepcja tych ćwiczeń, stosowania ich, żeby przygotować się właśnie do nauki muscle upa. Żeby przygotować się do nauki muscle upa, musimy zacząć się podciągać, musimy umieć się w ogóle podciągać. Więc można powiedzieć, że możemy zacząć przygotować się do nauki muscle upa, nie umiejąc się podciągać, bo wykonując podciąganie, przygotowujemy się do nauki muscle upa. Tak to wygląda. Więc takimi ćwiczeniami przygotowującymi będzie oczywiście podciąganie i tak samo wszystkie ćwiczenia pod podciąganie, czyli na przykład jeżeli byśmy wykonywali podciąganie z asystą gumy, ściąganie drążka w wyciągu górnego nachwytem, no i wszystko ogólnie nachwytem, no bo muscle upa będziemy wykonywać nachwytem, no to przygotowujemy się tak naprawdę do muscle upa i te ćwiczenia mogą być ćwiczeniami takimi przygotowującymi, więc e, stosowanie podciągania nachwytem oraz na przykład shrugsów z wisienia na drążku, tak żeby dobrze wzmocnić pozycję do pulla, będą wystarczające, żeby później wdrożyć sobie typowe ćwiczenia pod muscle upa. Więc dwa ćwiczonka tak naprawdę, podciąganie nachwytem oraz shrugsy z wisienia na drążku, tak do wzmocnienia pozycji. Teraz czas na ćwiczenia główne. Tutaj będą trzy propozycje głównych ćwiczeń i oprócz takiej jednej małej zmianki, o której powiem, uważam, że wychodzenie poza te ćwiczenia, jeżeli chodzi o takie główne ćwiczenia stricte pod muscle upa, żeby się go nauczyć, nie ma żadnego sensu. Oczywiście cały czas możemy stosować ćwiczenia przygotowujące, wzmacniające, takie jak na przykład shrugsy z wisienia na drążku, to nam pomoże, ale z głównych ćwiczeń No to pierwszym ćwiczeniem, takim numer jeden, jest podciąganie eksplozywne. Podciąganie eksplozywne technicznie można powiedzieć, że jest dokładnie tak, takie samo jak muscle up. Z tym, że ma delikatnie mniejszy zakres ruchu, bo jakbyśmy mieli większy zakres ruchu, więcej mocy w tym ćwiczeniu, to automatycznie zrobilibyśmy muscle up. No i podciąganie eksplozywne polega na tym, że stosujemy od A do Z taką samą technikę jak przy muscle upie, podciągamy się z bujnięciem po łuku i wyrabiamy sobie siłę eksplozywną do tego, żeby tego muscle upa wykonać. W seriach staramy się wykonywać niedużą ilość powtórzeń, ponieważ tutaj budujemy moc. Dwie, dwa, trzy, cztery powtórzenia w serii będą wystarczające. I to możemy uzupełniać innymi ćwiczeniami na siłę pul. Pierwsze, podciąganie bez obciążenia, takim szybkim tempem, oczywiście nachwytem, oraz podciąganie nachwytem z ciężarem. Tutaj mieścimy się w przedziale od jeden do pięciu powtórzeń, który musi wy-, wynikać z ciężaru, który dodamy do tego podciągania. Więc nie może to być tak, że podciągamy się z dyszką, zrobimy z tą dyszką dziesięć powtórzeń, a my robimy sobie pięć. No bo to nie będzie miało żadnego przełożenia na budowanie siły. Oscylujemy między jeden a pięć, uzupełniamy to podciąganiem bez ciężaru szybkim tempem i oczywiście podciąganiem eksplozywnym. Do całej tej puli można byłoby ewentualnie dodać muscle upa z gumą, ale tego muscle upa z gumą dodajemy głównie po to, żeby nauczyć się troszeczkę techniki, oswoić się z tym ruchem, jaki on będzie przy muscle upie, bo wykonując go z gumą po prostu go zrobimy, no i będziemy wiedzieć na przykład, jak przestawić sobie dłonie, jak się ułożyć, kiedy już będziemy mieli siłę do wykonania tego muscle upa. To tyle w dzisiejszym materiale, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam oczywiście do komentowania, udostępniania i lajkowania tego materiału. Widzimy się oczywiście w następnym. Trzymajcie się, hejo i zapraszam na stronę akademia street workout kropka p l. Tam też pojawi się kiedyś poradnik dotyczący muscle upa. Jak na razie jest kształtowanie sylwetki z masą własnego ciała, programowanie treningowe w street workoutie, które Wam pomoże w na przykład dobieraniu objętości pod trening, pod muscle upa, między innymi front lever oraz kalistenika dla osób początkujących. Serdecznie zapraszam, trzymajcie się, hej!